Żadnego stanowiska, także mogę mówić prawdę tutaj, nie dać się oszukiwać. Ale dziękuję bardzo, jeśli się naprawdę nawrócili nasi biskupi i jednym głosem mówią tak jak my w obronie choćby rolników. Ale to nie jest sprawa tylko rolników, to jest całego narodu, bo żywność i y, y, bezpieczeństwo i to, że y, podnoszą nam ceny y, choćby energii elektrycznej y, i dają nam przepisy idiotyczne typu, że mamy się pozbywać samochodów. Kiedyś Kowalski o mało na nie umarł z głodu, bo na syrenkę zbierał, a teraz mamy się pozbywać tych naszych samochodów, które często były z wielkimi ofiarami, no, okupione wielkim trudem. No bo co? Ktoś wymyślił, że teraz będzie woltaikę, będzie elektryki produkował i znów zarobią, nie? Bo to musi być cały czas interes. No wiemy, że są takie technologie, że samochód może na wodór jeździć i bez, bez jakiego, i dużo taniej, ale nie, nie dopuszczą tych między innymi wynalazków, bo blokują, bo by nie zarobili. Na czym się najlepiej zarabia? Na wojnie. Dlatego teraz utylizują broń i oni wręcz namawiają Putina, żeby poszedł dalej. Chociaż nie chce. Dwa lata, można powiedzieć, są, jest wojna pozycyjna. Już był półtora roku temu pod Kijowem i mógł ten Kijów zmieść z powierzchni ziemi, ale nie chce tego zrobić, bo nie chce uczestniczyć w trzeciej wojnie światowej. Wyobraźcie sobie, kto był przeciwny e, rozmowom pokojowym, to żeby nie było wojny? Niejaki pan Boris Johnson, jeden z przedstawicieli e, rządu światowego. Otóż ten bandzior, e, który ma na łapach krew tysięcy Ukraińców, Rosjan i tych najemników, którzy tam uczestniczą w tej wojnie, nie zgodził się na rozmowy pokojowe, które były zaawansowane w Stambule, w Turcji. Już nie byłoby od półtora roku co najmniej wojny. Wojny na tych terenach. Ale to na czym by oni zarabiali? No pandemię mogliby ciągnąć, ale za słabo coś goje umierali, bo e, parę milionów zaledwie. Na wojnie może więcej umrzeć. E, no chorują teraz ci, którzy wzięli te prawdziwe szczepionki, prawdziwe, w sensie e, śmiercionek, to umierają, wymierają nam, na, mają zatory i inne takie atrakcje, często młodzi ludzie. A ci, którzy udawali albo mieli znajomego lekarza i był potrzeb, była potrzebna pieczątka, no to o dziwo. Jest takim y, ewenementem na skalę światową Niemiec, który podobno dwieście razy się zaszczepił. Słuchajcie, i badają go, zbadali go, że zdrowy. No jest podejrzenie, że akurat dostał tę partię, miał to szczęście, że chodził, gdzie była ta partia dla, dla V I P-ów. Bo wiecie, że były z różnych serii te, te dobrodziejstwa z firm farmaceutycznych. Jedni mieli żyć, a drudzy mieli, krótko mówiąc, szybko odejść.
Wszystko w ręku Pana Boga, ale Pan Bóg dał rozum, żebyśmy się kierowali rozumem, nie na wiarę. Wiarę to mamy w Kościele, w Piśmie Świętym i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o sprawy polityczne, gospodarcze, to mamy się kierować rozumem. Pani, zaczynamy różaniec, chyba że macie jakieś intencje szczególne, to powiedzcie, albo coś, co powinno wybrzmieć, bo jest okazja, żeby się wypowiedzieć. Liczyliśmy dzisiaj na rolników, że przybędą do Warszawy, ale wiem, że w dwustu pięćdziesięciu miejscach w kraju prowadzą akcje polityczne, blokady. Jest to bardziej nagłaśnianie i wzmacnianie sił, ale za chwilę będą zmęczeni tym, będą musieli iść w pole. My wiemy, że to jest gra na czas, żeby zmęczyć chłopa, bo w którymś momencie musi iść do swoich obowiązków, prawda? I oni o tym wiedzą. Albo napuścić policję, jakąś brutalną, sfingować walkę, ale to ustawka wszystko. I dużo aktorów mamy na tych, na tych strajkach, fałszywców. Prawdziwi i rolnicy to strajkują i blokują granice od tej trucizny na granicy z Ukrainą. To, to są prawdziwi rolnicy, prawdziwi nasi bohaterowie. Natomiast ci panowie z O P Z Z-ów i różnych tam związków zawodowych to są celebryci, uważam, często fałszywi ludzie. Oni już mieli swój czas. Szanujmy tych chłopów, bo uważam, że taki chłop, który ponosi taki trud wyhodowania zdrowej żywności normalnej, jest, jest godzien wielkiego szacunku, że można go w rękę pocałować za to, że polską ziemię uprawia w tych warunkach, gdzie jest niszczony z każdej strony, z każdej dosłownie. I y, kochajmy tych rolników, wspierajmy się wzajemnie i nie mówmy, że to tylko jest sprawa rolnicza. Nie, całego narodu. Brońmy. Zostali nam tylko rolnicy. trzysta tysięcy gospodarstw, bo oni jeszcze mają własność w swoich rękach. Tak, Arturze?
Dzień dobry Państwu, Artur Kowalski, młodszy chorąży rezerwy. Ja mam tylko dwa apele. Kochani rolnicy, jestem absolutnie z sercem i duszą z Wami. Mam tylko pytanie takie, czy yy, <clears throat> ten Zielony Ład, który chcecie odrzucić, czy on na pewno...
Czy on na pewno będzie służył, czy on na pewno będzie służył y, tylko rolnikom, czy jeżeli zamknięcie, jeżeli Zielony Ład wejdzie, nie wejdzie w życie, czy to nie jest Opłacony przez y, firmy chemiczne.
Jeden w jeden.
Czy to nie jest opłacone przez firmy chemiczne po to, abyście właśnie y, jak najwięcej sypali tej, tej chemii, tych y, chwastobójczych, owadobójczych preparatów, po to, abyśmy byli w przyszłości chorzy. Więc y, to jest jedna rzecz. A druga rzecz, czy to nie jest dodatek do tego, co chce nam wprowadzić Unia Europejska, abyście się zajęli tylko tym Zielonym Ładem, który będzie wielkim waszym sukcesem. Czyli będzie taki sukces, że właśnie będziecie wprowadzali na równi z, z krajami zachodnimi, zarówno z, na równi z, z, E U, z, tą, z Ukrainą tę chemię, po to, aby zwiększyć wasze dochody. Jeżeli to jest taki kierunek, to ja dziękuję. Ja szukam prawdziwych rolników, tych, co uprawiają ziemię, tych, co hodują zwierzątka, a nie ci, co produkują zwierz-, wieprzowinę, wołowinę, ci, co produkują zboże. Bo dla mnie to jest produkt, jak ktoś mi mówi produkt, to od razu jest z góry podejrzany. Produkcja to jest w fabryce. Jeżeli wy uważacie, że jesteście producentami, czyli fabrykantami, to ja takim pseudorolnikom dziękuję, takim farmerom. Ale teraz zwracam się do nas, tak zwanych konsumentów. Proszę Państwa, jeżeli chcecie wesprzeć rolników, prawdziwych rolników, a więc nie kupujcie w żadnych Lidlu, w żadnym Biedronce, w żadnym Carrefourze, czy tam jakimś innym, nie, nie wiem, nie pamiętam tych nazw, bo do tego nie chodzę. Niestety, kupujecie, kupujcie troszeczkę drożej, wy poświęćcie więcej czasu, żeby dojechać na bazarek. Ten czas i tak wam się zwróci, bo jeżeli macie później spędzić czas w przychodni, czekać na lekarza, później jeszcze płacić dodatkowo na, e, za leki, no to chyba lepiej poświęcić ten czas dla, e, po to, aby pójść na bazar i tam kupić. Wam to wyjdzie na zdrowie, bo będziecie mieli dotlenione płuca. Niekoniecznie musicie jeździć tramwajami, autobusami. To tyle. Pozdrawiam wszystkich Państwa. Do usłyszenia.
Dziękujemy starszemu chorążemu. Młodszy, przepraszam. Ale witamy jeszcze Sławka młodszego chorążego, czy starszego?
O, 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 o tak, żeby było. Nie, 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 to już bez, bez...
Nie? Dobrze, proszę Sławka.
Witam serdecznie, nazywam się Sławomir Wilczyński i chciałem powiedzieć do Zielonego Ładu. To nie jest o to, żeby oni mogli sypać ile chcą, bo dzisiaj i tak sypią ile chcą, bo znam rejony, gdzie autentycznie Zabraniają sadzić nad rzeką warzyw, nie dlatego, że im nie pozwalają, tylko że stężenie środków tych rolnych, czyli tych nawozów, jest przekraczające wszelkie możliwości i z tego względu nie będę podawał miejscowości, gdzie to jest, na miejscu tych rzeczy właśnie hodują takie te juki i te inne rzeczy ozdobne. Zielony Ład jest o tyle źle dla nas. Musimy walczyć o rolnictwo. Rolnictwo jest podstawą do życia i przeżycia dla nas wszystkich. Nie możemy godzić się na to, że żywność przywiozą nam z Afryki, bo tam murzyn pracuje za dolara dziennie albo mniej, czyli jak ktoś ma z matematyki dobrą wizję, to wie, że ta żywność jest tańsza. W Afryce tak samo jak u nas żywność się produkuje dużo, więc koncerny zachodnie, ci cwaniacy, wybudowywali tam wiele fabryk produkujących żywność sztuczną i różną, między innymi to wspaniałe robactwo, które jak chcą, niech sami konsumują. I likwidując u nas rolnictwo, chcą sprowadzać z tamtych rejonów. Przypomnę, my starsi ludzie wiemy doskonale o tym, że zanim wybuchła rewolucja, wiem to od ludzi, którzy w tamtym czasie byli na terenach Rosji carskiej, żywności było wprót. Komuniści doprowadzili do nędzy, biedy i głodu. Celowo to było zrobione. Rosja carska była jednym z największych producentów w tamtym czasie żywności, czyli zboża. Dziś wróciło to do tego samego poziomu, ale w jaki sposób? W sposób bardzo dziwny. Dziwny, bo nie robią tego rolnicy, tak jak w Polsce, tylko robią to koncerny. Wyczuli możliwość i wykupili tam ziemię hektara, milionami hektarów. Na przykład Chiny kupiły sobie tam milion hektarów. Dlatego cicho siedzą i wcale mocno nie krzyczą ani na lewo, ani na prawo, żeby nie mieć problemów. I dlatego jest ta żywność w ten sposób produkowana. Czy ona do końca jest naprawdę taka zła? My tego nie wiemy. Wiemy na pewno, że nasze rolnictwo jest na tyle wystarczające, wydolne, że możemy mieć własną żywność. Nie potrzebujemy żywności ze wschodu. Unia Europejska, nie wiem dlaczego w ten sposób się zachowuje, bo oni się zachowują nieracjonalnie, mówiąc o tym, żeby można było tutaj sprowadzać to wszystko ze wschodu.
Nie wiem, po prostu się zastanawiam, czy oni rodzin nie mają, czy jakieś cuda, co oni jedzą, bo w którymś momencie to oni także szykują sobie bat na własną, zakładają sobie sznur na własną szyję, bo tak samo ich potraktują.
Co oni jedzą?
Niech nie myślą, że to będzie inaczej. Jestem za tym, aby rolnictwo w Polsce mogło działać należycie, tak jak powinno, bez żadnych braków udogodnień i tym podobnych rzeczy. Rolnictwo musi być polskie, bez względu na okoliczności. Tym miłym akcentem pozdrawiam Was.
Daj krzyż.
Dziękuję za wysłuchanie. No nie wiem, siły nieczyste spowodowały
Jak ksiądz ucieka, to musimy zdjęcie razem.
Tak, tak.
to, że zabrali nam głos. O, dziękuję serdecznie. O, dziękuję, dziękuję.
Proszę bardzo.
A, bo tam się coś rozładowuje, tak?
No to kończymy już.
Kończymy tą relację.
Nie, Bo ja muszę, ja muszę jechać. Dobrze, zróbmy sobie zdjęcie takie wspólne na tle. Ksiądz do obowiązku wraca. Zobaczcie, wraca głos.
O, wraca głos.
Ksiądz Marek wraca do swoich obowiązków, bo wszyscy jesteśmy na służbie. Na służbie dla Boga Ojczyzny i tak niech pozostanie.
Zostań się jakoś.
Tutaj mniej więcej na tle kościoła.
No staniemy.
Księże Marku, zapraszam.
No to staniemy. Staniemy. O, witam.
Tutaj braci poproszę, żeby wyżej z wizerunkiem Pana Jezusa jest dosyć czytelny, ale chodźcie na schody za nami.
Witam. Chodźcie nas.
Będzie piękne zdjęcie historyczne. <clears throat> Mamy tutaj dzisiaj taką enklawę <clears throat> wolności. Niech, no, z Panem Bogiem niech nie walczą, bo to się, się źle skończy. My mamy błogosławieństwo Boże. Poza tym my nie ziejemy do nikogo nienawiścią, wprost przeciwnie. Kochamy ludzi, kochamy ziemię i nie dajemy się naszczuć. Kto ma życzenie, niech z nami sobie zrobi zdjęcie, bardzo proszę. Historyczne, naciągnijcie tylko transparent, Pan Jezus był widoczny.
Czy ktoś, czy ktoś robi zdjęcie?
E, śmiało, mamy, mamy.
Mamy, widzimy, fotografa widać.
Śmiało, chodźcie do nas, nie bójcie się, chyba że boicie się roboty stracić. Śmiało.
Kto się boi?
Chodź babka patriot, no to tu, z tej strony.
Kto się nikogo jak ciebie, ale ja siebie się nie będę bawiła, bo ty jesteś patriota jak ja.
Czy chcesz, żeby od tyłu? Chodź, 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 chodź.
Czekaj, bo ja chcę zdjęcie też zrobić.
Ale tu. Zapraszam. Zapraszam. Kto, kto ma życzenie, nie, nie bójcie się. Jest to kawałek, troszkę się tych wolnych Polaków znalazło, emerytów, co prawda w większości, bo młodzi muszą pracować czasami na dwa etaty, bo jak wzięli kredyt na mieszkanie albo w ogóle wzrosły teraz ceny, czy, koszty.
Etaty. Kre- kredyt to niewola.
Tak, kredyt to jest niewola.
Jeszcze, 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 jeszcze mnie, jeszcze, jeszcze mnie tutaj tym białym, dobrze?
Ale ktoś o tym zaplanował to tak, żeby polskich
To weź tam.
Kredyt to niewola.
banków nie było. Żebyśmy nie, nie mogli zbudować mieszkania spółdzielczego z z sił państwowych, tylko trzeba używać je za długi.
Pamiętajcie, kredyt to niewolnictwo. Ja wielokrotnie mówię. Nie dajcie się.
Dziękuję bardzo.
Udało się.
Dało się, dało.
Nawet trzy do wyboru.
Ostatnie słowo? Nie wiem, święcie. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy,
Spojrzenie na miasto. To jest Ministerstwo chyba Przemysłu. Ono jest większe jak ten przemysł w Polsce. Kiedyś to było odwrotnie. W jednym pokoju musiało być rozliczane po sto fabryk, bo się nie mieściło.
Będziemy się modlić, żeby złe duchy księdza nie atakowały, chociaż i tak za każdy dobry uczynek, wiadomo, człowiek dostaje po łbie.
A teraz...
Tak będzie.
Ale nie bójmy się niczego samego.
Nie, no, przepraszam. Y, ojcem lęku jest szatan. My mamy ducha wolności, miłości. Czego mamy się boić? Chyba że jesteśmy złodziejami, oszustami. Niech się boją ci aktorzy z Wiejskiej, którzy przed nami odgrywają szopki, ci wielcy działacze, patrioci, szefowie partii politycznych. Słuchajcie, to nie jest, tam nie ma Sejmu, tam jest teatr. To nie są, to, tam grają różne role, ale nie są sobą. Kto tam ma swoją twarz naprawdę? To jest, to jest przerażające. Uważam, że każdy powinien y, zrzucić maskę i być sobą, bo inaczej skończy w psychiatryku. Ile można udawać, kim się nie jest? No, ładnie się wygląda.
Dlaczego? Każdy, każdego pierwszego wypłata jest to ja.
O, <laughs> raz.
Tak.
Słuchajcie, tak napuszczanie, ty, ty komuchu, ty solidaruchu, ty, ty pisiorze, ty platformersie, ty lemingu i tak dalej, ty chamie z P S L u i tak dalej. No i żyjcie się, ty policmajstrze i tak dalej, bijcie się, mordujcie się, niewolnicy niech się tłuką, a ci, którzy nami tak mieszają, się tylko zacierają ręce. Wiecie, co najbardziej mnie tak uderzyło w stanie wojennym, że Polak do Polaka strzelał w kopalni Wujek. A kto był za to odpowiedzialny? Wcale nie ci dowódcy, nie ci, którzy wydali rozkazy, tylko miała się krew lać w Polsce w stanie wojennym i im nie wyszło. Dzięki między innymi polskim oficerom czy Jaruzelskim, którzy się nie zgodzili na rozlew krwi.
Jeszcze moment.
Ale y, to, co prymas Wyszyński mówił, że Polak z Polakiem potrafi się dogadać. Wygląda na to, wygląda na to, że trzeba się modlić teraz.
Dobra, dziękujemy. Dziękujemy. Kończymy relację.
Bym tutaj nie był, jak się wyrwało.
Tutaj spojrzenie na, na ulicę, na której dzieje się życie. Ulica to jest życie, to jest płynąca krew.
Jak macie jakieś chęci, to bardzo proszę. Chcecie wypowiedzieć, bądźcie
Pamiętajcie, musimy dbać o rolnictwo, o własne ogródki, o to, aby można było sobie na własnym polu posadzić wszystko, co chcemy, aby można było sobie wyhodować kurę, świnie, hodować krowę.
Dzisiaj usłyszeliśmy w Ewangelii, prawda was wyzwoli. E, mówić tę prawdę, chociaż jest bolesna.
Pozdrawiam.